Lecz nawet rozszerzona sfera zmysłów niższych nie mogła kalece zastąpić wzroku. Dziewczynka uczuła brak wrażeń i zaczęła tęsknić. Pozwolono jej chodzić po całym domu i to ją nieco uspokajało. Wydeptała każdy kamień na podwórzu, dotknęła każdej rynny i beczki, ale największą przyjemność robiły jej podróże do dwóch całkiem odmiennych światów, do piwnicy i na strych. W piwnicy powietrze było chłodne, ściany wilgotne. Przygłuszony turkot uliczny dolatywał z góry, inne odgłosy niknęły. To była noc dla ociemniałej. Na strychu zaś, szczególnie i w okienku, działo się całkiem inaczej. Tam hałasu było więcej niż w pokoju. Kaleka słyszała turkot wozów z kilku ulic, tu skupiały się krzyki z całego domu. Twarz jej owiewał ciepły wiatr. Słyszała świergot ptaków, szczekanie psów i szelest drzew w sąsiednim ogrodzie. Tu był dla niej dzień. Nie dość na tym. Na strychu częściej niż w pokoju świeciło słońce, a gdy dziewczynka skierowała na nie przygasłe oczy, zdawało jej się, że coś widzi. W wyobraźni budziły się cienie kształtów i barw, ale takie niewyraźne i pierzchliwe, że nic przypominać sobie nie mogła. W tej właśnie epoce matka połączyła się ze swoją przyjaciółką i przeniosła się do domu, w którym mieszkał pan Tomasz. Obie kobiety cieszyły się z nowego lokalu, ale dla niewidomej zmiana miejsca była prawdziwym nieszczęściem. Dziewczynka musiała siedzieć w pokoju. Na strych i do piwnicy nie wolno było chodzić. Nie słyszała ptaków ani drzew, a na podwórzu panowała straszna cisza. Nigdy tu nie występowali handlarze starzyzny, ani druciarze, ani śmieciarki. Nie puszczano bab śpiewających pieśni pobożne, ani dziada, który grał na klarnecie, ani kataryniarzy. Jedyną jej przyjemnością było wpatrywanie się w słońce, które przecież nie zawsze jednakowo świeciło i bardzo prędko kryło się za domami. Dziewczynka znowu poczęła tęsknić, zmizerniała w ciągu kilku dni, a na jej twarzy ukazał się wyraz zniechęcenia i martwości, który tak dziwił pana Tomasza. Nie mogąc widzieć, kaleka chciała przynajmniej słuchać wciąż najrozmaitszych odgłosów, a w domu było cicho. Biedne dziecko, szeptał nieraz pan Tomasz, przypatrując się smutnemu maleństwu. Gdybym mógł coś dla niej zrobić, myślał, widząc, że dziecko jest coraz mizerniejsze i co dzień niknie. Zdarzyło się w tych czasach, że jeden z przyjaciół mecenasa miał proces i jak zwykle oddał mu do przejrzenia papiery z prośbą o radę. Wprawdzie pan Tomasz nie stawał już w sądach, ale jako doświadczony praktyk umiał wskazać najwłaściwszy kierunek akcji i wybranemu przez siebie adwokatowi udzielał pożytecznych objaśnień. Sprawa obecna była zawikłana. Pan Tomasz im więcej wczytywał się w papiery, tym bardziej zapalał się.
W emerycie ocknął się adwokat, nie wychodził już z mieszkania, nie sprawdzał, czy starto kurz w salonach, tylko zamknięty w swoim gabinecie czytał dokumenty i notował. Wieczorem stary lokaj mecenasa przyszedł z codziennym raportem. Doniósł, że pani doktorowa wyjechała z dziećmi na letnie mieszkanie, że zepsuł się wodociąg, że odźwierny Kazimierz zrobił awanturę ze stójkowym i poszedł na tydzień do kozy. Zapytał w końcu, czy pan mecenas nie zechce widzieć się z nowo przyjętym stróżem? Ale mecenas pochylony nad papierami palił cygaro, puszczał kółka dymu, a na wiernego sługę nawet nie spojrzał. Na drugi dzień pan Tomasz jeszcze siedział nad aktami. Około drugiej zjadł obiad i znowu siedział. Jego rumiana twarz i szpakowate faworyty na szafirowym tle pokoju obicia przypominały studia z natury. Matka ociemniałej dziewczynki i jej wspólniczka robiąca pończochy na maszynie podziwiały mecenasa i mówiły, że wygląda na czerstwego wdowca, który ma zwyczaj od rana do wieczora drzemać nad biurkiem. Tymczasem mecenas, choć przymykał oczy, nie drzemał wcale, tylko rozmyślał nad sprawą. Obywatel X w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim zapisał swemu siostrzeńcowi folwark, a w rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty synowcowi kamienicę. Synowiec twierdzi, że obywatel X był wariatem w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim, a siostrzeniec dowodził, że X oszalał dopiero w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym. Zaś mąż rodzonej siostry nieboszczyka składał nieulegające wątpliwości świadectwa, że X i w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim i w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym działał jak obłąkany, a cały swój majątek jeszcze w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym, czyli w epoce zupełnej świadomości, zapisał siostrze. Pana Tomasza proszono o zbadanie, kiedy naprawdę X był wariatem, a następnie o pogodzenie trzech powaśnionych stron, z których żadna nie chciała słuchać o ustępstwach. Gdy tak mecenas nurzał się w powikłanych kombinacjach, zdarzył się dziwny, trudny do pojęcia wypadek. Na podwórzu, pod samym oknem pana Tomasza, odezwała się Katarynka. Gdyby zmarły X wstał z grobu, odzyskał przytomność i wszedł do gabinetu, aby pomóc mecenasowi w rozwiązywaniu trudnych zagadnień, z pewnością pan Tomasz nie doznałby takiego uczucia jak teraz, gdy usłyszał Katarynkę. I żeby to przynajmniej była katarynka włoska, z przyjemnymi tonami fletowymi, dobrze zbudowana, grająca ładne kawałki. Gdzie tam? Jakby na większą szykanę katarynka była popsuta. Grała fałszywie ordynaryjne walce i polki, a tak głośno, że szyby drżały. Na domiar złego trąba od czasu do czasu odzywająca się w niej ryczała jak wściekłe zwierzę. Wrażenie było potężne. Mecenas osłupiał. Nie wiedział, co myśleć i co począć. Chwilami gotów był przypuścić, że przy odczytywaniu pośmiertnych rozporządzeń chorego na umyśle obywatela X jemu samemu pomieszało się w głowie i że uległ halucynacjom.
Ale nie, to nie były halucynacje. To była rzeczywista katarynka z popsutymi piszczałkami i bardzo głośną trąbą. W sercu mecenasa, tego wyrozumiałego, tego łagodnego człowieka zbudziły się dzikie instynkty. Uczuł żal do natury, że go nie stworzyła królem dahomejskim, który ma prawo zabijać swoich poddanych, i pomyślał, z jaką rozkoszą położyłby w tej chwili kataryniarza trupem. A ponieważ u ludzi tego temperamentu, co pan Tomasz, bardzo łatwo w gniewnym uniesieniu przechodzi się od zuchwałych projektów do najstraszniejszych czynów, więc mecenas skoczył jak tygrys do okna i postanowił zwymyślać kataryniarza najgorszymi wyrazami. Już wychylił się i otworzył usta, aby krzyknąć: ty, próżniaku jakiś! Gdy wtem usłyszał dziecięcy głos. Spojrzał naprzeciwko. Mała, niewidoma dziewczynka tańczyła po pokoju, klaszcząc w ręce. Blada jej twarz zarumieniła się, usta śmiały się, a pomimo to z zastygłych oczu płynęły łzy jak grad. Ona, biedactwo, w tym domu spokojnym dawno już nie doświadczyła tylu wrażeń. Jak pięknym zjawiskiem wydawały się jej fałszywe tony katarynki. Jak wspaniałym był ryk trąby, która mecenasa mało nie przyprawiła o apopleksję. No, na dobitkę kataryniarz, widząc uciechę dziecka, zaczął przytupywać wielkim obcasem w bruk i od czasu do czasu pogwizdywać, niby lokomotywa przed spotkaniem się pociągów. Boże, jak on ślicznie gwizdał! Do gabinetu mecenasa wpadł wierny lokaj, ciągnąc za sobą stróża i wołając: ja mówiłem temu gałganowi, jaśnie panie, żeby natychmiast wygnał kataryniarza. Mówiłem, że od jaśnie pana dostaje pensję, że my mamy kontrakt, ale ten cham tydzień temu przyjechał ze wsi i nie zna naszych obyczajów. No, teraz posłuchaj, krzyczał lokaj, targając za ramię oszołomionego stróża. Posłuchaj, co ci sam jaśnie pan mecenas powie. Kataryniarz grał już trzecią sztuczkę, tak fałszywie i wrzaskliwie, jak dwie pierwsze. Niewidoma dziewczynka była upojona. Mecenas odwrócił się do stróża i rzekł ze zwykłą sobie flegmą, choć był trochę blady. Słuchaj no, kochanku, a jak ci na imię? Paweł, jaśnie panie. Otóż, mój Pawle, będę ci płacić dziesięć złotych na miesiąc, ale wiesz za co? Za to, ażebyś na podwórze nigdy nie puszczał katarynek, wtrącił śpiesznie lokaj. Nie, rzekł pan Tomasz. Za to, ażebyś przez jakiś czas co dzień puszczał katarynki. Rozumiesz? Co pan mu mówi? Zawołał służący, którego nagle rozzuchwalił ten niepojęty rozkaz. Ażeby dopóki się z nim nie rozmówię, puszczał co dzień katarynki na podwórze, powtórzył mecenas, wsadzając ręce w kieszenie. Nie rozumiem pana, odezwał się służący z oznakami obrażającego zdziwienia.
Głupiś, mój kochany, rzekł mu dobrotliwie pan Tomasz. No, idźcie do roboty, dodał. Lokaj i stróż wyszli, a mecenas spostrzegł, że jego wierny sługa coś towarzyszowi swemu szepcze do ucha i pokazuje palcem na czoło. Pan Tomasz uśmiechnął się i jakby dla stwierdzenia ponurych domysłów famulusa wyrzucił Katarynce dziesiątkę. Następnie wziął kalendarz, wyszukał w nim listę lekarzy i zapisał na kartce adresy kilku okulistów. A że kataryniarz odwrócił się teraz do jego okna i za jego dziesiątkę począł przytupywać i wygwizdywać jeszcze głośniej, co już okrutnie drażniło mecenasa, więc zabrawszy kartkę z adresami doktorów, wyszedł mrucząc. Biedne dziecko, powinienem był zająć się nim od dawna.